CEO ledwo był przytomny. Chwiał się do przodu i nagle upadł na pielęgniarkę. Pielęgniarka natychmiast podtrzymała go i zabrała do pokoju. Po 10 minutach wręczył pielęgniarce kartę bankową. Ale kobieta, która nadal była pogrążona w smutku, wygoniła go stamtąd. Gdy wyszedł na zewnątrz, CEO rozkazał swojemu asystentowi, aby wypłacił odszkodowanie rodzinie dziewczyny. Tymczasem dziewczyna ze złamanym sercem przygotowywała się do powrotu do domu. Jednak kiedy dotarła do drzwi, jej rodzice wyrzucili wszystkie jej rzeczy na zewnątrz. Dziewczyna stała tam osłupiała, podczas gdy jej matka w gniewie powiedziała, że zhańbiła rodzinę. Bezlitośnie zamknęli drzwi przed jej twarzą. W rzeczywistości otrzymali już pieniądze od CEO i chcieli je zatrzymać dla siebie, wyrzucając własną córkę z domu. Dziewczyna bezradnie zaczęła płakać. Tymczasem CEO nagle poważnie zachorował. Kapłan powiedział, że zostały mu tylko 3 miesiące życia i że jego życie może zostać uratowane tylko przez spotkanie z tą dziewczyną. W międzyczasie dziewczyna dowiedziała się, że jest w ciąży. Dla swojego dziecka codziennie ciężko pracowała na budowie. Jednak pewnego dnia majster źle się z nią obchodził. Na szczęście w tym samym czasie babcia CEO przechodziła obok i uratowała dziewczynę. Natychmiast wysłała ją do szpitala. Babcia chciała, aby dziewczyna spotkała CEO, ale gdy dziewczyna otworzyła oczy, przestraszona kosztami luksusowego szpitala, zostawiła tam całe swoje oszczędności. Napisała list z podziękowaniami i cicho wyszła. W ten sposób znowu minęli się nawzajem. Po pewnym czasie, dzięki poleceniu przyjaciela, dziewczyna dostała pracę w domu CEO jako opiekunka. Nieświadomie CEO jej nie rozpoznał, a dziewczyna też nie rozpoznała jego. Co było zaskakujące, CEO, który zwykle trzymał dystans wobec kobiet, nie miał nic przeciwko tej dziewczynie. Stopniowo stała się jego prywatną służącą. Pewnego dnia, gdy dziewczyna powiedziała, że chce wrócić do domu, CEO nalegał, by iść z nią. Ale kiedy dotarli do domu dziewczyny, CEO nagle zemdlał w samochodzie. W rzeczywistości rodzice dziewczyny wezwali ją do domu, ponieważ chcieli, aby pomogła zebrać posag na ślub swojego brata. CEO patrzył bezradnie, gdy dziewczyna została siłą wciągnięta do środka i nic nie mógł zrobić.